No i dzień dobry, z tej strony Matisowy. Nadchodzi pora na eksperyment społeczny. Ostatnio jakimś przypadkiem trafiłem na grupkę na Facebooku grzybiarze. To, co tam się dzieje, nie mieści się w mojej głowie, bo ludzie pytają o jakiegoś grzyba, którego znaleźli, a inni są tak chamscy i tak uszczypliwi. No i postanowiłem najzwyczajniej w świecie iść, znaleźć jakiegoś grzyba, który jest na pewno niejadalny. Stawimy na taką grupkę, no i zobaczymy, co polscy grzybiarze nam tam odpiszą na naszą prośbę o poradę. Zapraszam. Myślę, że to nie będą jakieś trudne poszukiwania, bo widziałem na takich grupkach, że ludzie wstawiają, że grzyby rosną im pod schodami, gdzieś, słuchajcie, w ogródkach i tak dalej. Pełno jest grzybów, także jadę szukać jakiegoś grzyba. Synchro, synchro, synchro. W porządku, znalazłem grzyba. Chodźcie zobaczyć. Tutaj, w tym miejscu, rośnie malusieńki grzybek, który no definitywnie nie wygląda na takiego, który nadaje się do spożycia. Także biorę mój telefon, robię mu zdjęcie i teraz słuchajcie, bierzemy te zdjęcia, no i wstawimy na grzybiarskie grupki na Facebooka. Zobaczymy, jaka tam jest mentalność Polaków. Ja postaram się doradzić, czy powinienem go zbierać, czy to może jest młoda kania i poczekać jeszcze. Bardzo mnie zastanawia, jak oni mnie potraktują. Napiszę może, że jestem początkujący. Chodźcie, zobaczymy. Oto i moje centrum badawcze. Rozpoczynamy eksperyment, piszemy post na Facebooka na grupce Grzybiarze Województwo Łódzkie. Czy to młoda kania? Zastanawiam się, czy zbierać. Czytałem, że wystarczy wsadzić do wody i za kilka dni się rozwinie. Rozłoży, rozwinie. No chyba każdy będzie wiedział, o co chodzi. Ja składam sprzęt i widzimy się na podsumowaniu. Do widzenia.
Grupka, na której umieściłem ten post, jest publiczna i dlatego też nie zamazuję imion, nazwisk czy zdjęć profilowych. Wszyscy macie do tego dostęp. Ja w opisie umieszczam Wam link do mojego posta i każdy z Was może sobie to przeczytać. A film ma charakter humorystyczny i nie ma na celu nikogo obrazić, wręcz niektórych chciałbym pochwalić.
Post ostatecznie poszedł na grupkę śląską, bo w województwie łódzkim. Zobaczcie, jak pięknie zachował się moderator. Marna prowokacja, bo nie jest to jakaś najlepsza prowokacja, słuchajcie. Ja też użyłem innych zdjęć, bo myślałem, że ten grzyb jest bardziej sexy. A okazało się, że bardziej sexy był, jak za chwilę zobaczycie, ten następny. <laughs> Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu. Rozgośćcie się. No to co, gotowi? Bo ja chyba nie do końca, ale przynajmniej mam poranną kawę i jestem naładowany na te dziwne <laughs> odpowiedzi. Treść mojego posta już znacie. Na początku troszeczkę się przeraziłem, bo ludzie pisali: to nie kania, nie kania, nie, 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 to nie kania, definitywnie. I później się dopiero zaczęło. Co za pomysł, to jakaś mycenka mała. Chyba bakłażan jest bardziej podobny do kani niż to. Kropka. Jak ma pełną nogę zbierać i z 30 na początek, świat stanie się piękny. Ja długo nie wiedziałem, o co chodzi, ale zrozumiałem, że grzyby halucynki mają taką charakterystykę wyglądu, więc chyba dlatego. To nie kania, Łukasz, nie pisz głupot. Uznam to za jakiś żart, jeśli nie, przestań zbierać grzyby, bo zrobisz sobie jakąś krzywdę, może znajdź sobie jakieś inne hobby. Zamiast zbierania grzybów, może zbieranie znaczków pocztowych. <laughs> Łysiczka lancetowa. Podobny, to ona. Ja mam nadzieję, że ten post to tak dla beki. Karol cię odpowiada, nie każdy musi być ekspertem. No i właśnie tutaj przejdziemy do tego, że rzeczywiście było troszeczkę komentarzy broniących, które trzymają poziom grzybiarzy, bo kolejny to jest: ta grupa schodzi na psy, teraz każdy śmieszkować będzie z ludzi, którzy kanie zazwyczaj nie zbierają, ale że dużo osób pisze, że smaczna, to zaczynają zbierać i pytają, czy to kania. Właśnie to jest coś tego typu, że moje zdanie też jest takie, że takie grupy lepiej niech powie 10 osób, że nie jest to kania, niż jeden obrazek na Google, a potem w wiadomościach mówią, ile to ludzi potruło się grzybami, bo wierzą we wpisy na Facebooku. Dobrze, ale jednak warto zapytać się i oprócz tego zaciągnąć jeszcze informacje gdzieś indziej, bo 30 komentarzy jakąś lampkę w głowę zapali. Wiadomości wiadomościami, też jestem przerażony nieraz, jak babcia potruła dzieci, czy matka potruła dzieci. Moje zdanie jest takie, że po to mamy ten internet, po to mamy tą społeczność, po to jest Facebook. Facebook jest po to, aby zakładać grupki i zrzeszać jakieś tam, wiecie, grupy społeczne, chociażby te zbierające grzyby, więc jeżeli nie po to jest Facebook, to po co? Ojojoj, jaki śmieszek, boki zrywać. Ta, to je kania, płacząca ze śmiechu, płacząca ze śmiechu, płacząca ze śmiechu. Zarzuć 50 takich i zobaczysz jednorożce. Płacząca ze śmiechu, płacząca ze śmiechu, płacząca ze śmiechu, płacząca ze śmiechu. Jedyne, co je łączy, to to, że grzyby i nic poza tym. Proszę wygooglować młoda kania, bo to, co jest na zdjęciu, to żadna kania. Wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik. Dziękuję za poradę. Pusty sagan, zapukaj. Mateusz z montażu, czym jest sagan? Sagan potocznie gwarowo oznacza głowę. Nie, to członek ceglasty, dobry pod mózg, ponoć dodaje IQ, śmiało żryj. Dzięki. Pani Bożena, to nie jest kania, na 100%, kropka. Dziękuję. Ty żeś kania miał nazywać. Tu już mamy śląski. Halunek, kropka. Kania musi mieć taką obrączkę na nóżce i kapelusz nie jest gładki. Dziękuję, pani Ago. To nie jest kania, to chyba nawet nie jest jadalne. Dziękuję, panie Marcinie. Pan Marcin wkleił również cudowną ściągawkę.
Jak rozpoznać kanie czy czubajki? Nieważne. Dziękuję bardzo. Zjedz 20-30 na surowo, tylko niech cię ktoś potem pilnuje przez kilka godzin. I dziwne emotikonki, bardzo dziwne. Kania jak tralala, tylko nie jedz za dużo. Lepiej kwasa zarzuć. W życiu. Dawaj w panierkę i zjedz i odezwij się jutro. Jak się odezwiesz, to znakiem, że kania. To nie kania, do kosza. To na pewno nie jest kania. Jak zjesz, to kanie będą dosłownie wszędzie, dwukropek nawias. To nie kania na 100%. Ten grzyb to grzybówka cytrynowa i o dziwo nie jest trująca, ale niejadalna. O, i za takie komentarze naprawdę cenię. Mój cel był taki, żeby czegoś się dowiedzieć, a nie żeby zostać zjechanym, tak, zjechanym. Bardzo ładny, emotikonka muchomora, emotikonka uśmiechnięta z puszczeniem oczka. Jeszcze przynajmniej 24 godziny i 4-godzinny chill out. Ile się idzie z takich grupek dowiedzieć, co można zrobić i jak się zaćpać. Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam. Mnie też, jak czytam te komentarze. Nie trzymaj w domu, bo cię zawiną. Jezu, ja zaczynam odnosić wrażenie, że ja znalazłem jakiegoś grzyba, który jest jakiś nielegalny i mogłem go sprzedać za setki złotych. Chce ktoś kupić? Mam, tu rośnie. Na zdjęciu to w Beskidach nazywa się laufer. Jak mawiają juhasi, jak się łowce nażrą luferów, to ich później żadne psy do kupy nie zgonią. No jestem w Beskidach. Jeśli mam być szczery, to naprawdę przestaję wierzyć w ludzkość i bardzo cieszę się, że na grupkach są ostatki przyzwoitości, takie jak ten komentarz, czy takie jak ten komentarz, czy kilka innych. Najbardziej szkoda mi tych starszych osób, które piszą to nie kania, Łukasz, nie pisz głupot. Zapytacie dlaczego? Dlatego, że to one są właśnie najbardziej wiarygodne przez to, co piszą. Przez to, że naprawdę się oburzają i to po nich widać i dzięki nim jestem w stanie zrozumieć, że nie jest to kania. To jest jakaś głupota. No. Pewne jest to, że warto radzić się na różnego rodzaju grupkach na Facebooku. Na pewno nie warto polegać na porównaniu z jedną grafiką z Google Grafika albo z artykułu na portalu, który zupełnie nie jest wiarygodny. To jest tylko moje zdanie, ale widzicie, jacy są ludzie. Ja widziałem też komentarze typu nie znasz, nie zbieraj, zost ekolodzy w ogóle, że nie podnoś z ziemi, bo natura. No ja wiem, ale...
We got young love. We got young love.